Ej, co ty tutaj robisz? Halo!
Co?
Co ty robisz tu?
Co ja robię tu?
Co ty tutaj robisz?
Ziomek, czekam, bo mam właśnie wbić zaraz 300 tysięcy subów i chcę poczekać na ten moment, aż będzie 300 000. Czaisz?
Ej, ziomek, ale nie wiem, czy wiesz, ale już jest po 5 rano, czy ty jesteś chory? Weź już idź do łóżka.
Jak? 5 rano? Kurde, jak ten czas leci. Mamy jeszcze nie? O cholera. Przegapiłem. Mamy już ponad 300 tysięcy subów, a chciałem zrobić screena, jak będzie 300 równe.
Po co ci ten screen?
Ja pierdzielę.
O, a to niepotrzebnie tu całą noc spędziłeś, czaisz? To trzeba czekać, aż dobiją 400 tysięcy subów, to wtedy sobie zrobisz tego screena.
Do 400? Do 400 to będziemy czekali rok! Albo może i szybciej.
To ostatnia pora, żeby zrobić już gym. Nie zwlekaj już, bo nawiedzi cię dżin. Wbijaj tu do klubu, let the party begin. Wchodzisz tutaj w trans, walisz kroki jak mim. Siemano, wiara, it's your film Chef. Pewnie jak oglądasz ten film, to już wiesz, co się stało. Dobiliśmy właśnie 300 tysięcy subskrypcji, ziomek, dzięki tobie. A tak naprawdę to jeszcze brakuje tam paręset osób, ale mam nadzieję, że dzisiaj to się uda. Jestem ci serdecznie wdzięczny za to wszystko, że jesteś tutaj razem ze mną. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to może zasubskrybuj ten kanał, żeby człowieku nasza armia ziomków się zwiększała. Ja tak sobie kiedyś nazwałem nas jako wiara licząca makro. Wiara to jest w poznańskim takim żargonie, to są tacy ludzie, o, czyli ludzie liczący makro. Liczę makrosy ja i mam nadzieję, że liczysz makrosy ty, ale też jest dużo osób na kanale, co mówią, że po prostu nie liczą makrosów, nie interesuje ich temat diety i tak dalej, ale sobie po prostu oglądają te filmy, bo jest po prostu fajna energia, więc mam nadzieję, że tą energię udało mi się przekazać w tym roku oraz w przyszłym roku uda mi się przekazać tobie. No i mamy to, co się nie spodziewałem, że będzie, ponieważ w zeszłym roku sobie zakładałem taki cel, bo ja zawsze staram się co roku sobie jakiś tam w głowie ułożyć cel na następny rok i pamiętam, że kończąc tamten rok chyba było około 150-160 tysięcy subskrypcji i pamiętam, że zarąbiście byłoby do końca roku dobić tego przyszłego 200 tysięcy subów. I mówię, wow, to by było super. Żeby było po prostu 200 tysięcy ziomków na kanale. W tym roku moje oczekiwania by były mniejsze niż to, co się stało, bo mamy ponad 300 tysięcy subów, czyli dobiliśmy 140 tysięcy subów w rok. Czaisz to? No dla mnie to jest niesamowity wynik. Dzieląc to na 12, chyba to wychodzi około 11 tysięcy subów miesięcznie, czyli jakieś 380 chyba subów dziennie. No ziomek, to są chamskie liczby, no dużo osób wbija na kanał, no jestem ci serdecznie wdzięczny. Teraz przechodzimy do meritum tego filmu, czyli zrobię ci taki po prostu szalony film. Zakończyliśmy redukcję i teraz zaczynamy masę. Mam nadzieję, że nadąża z poprzednimi filmami, bo właśnie robiliśmy redukcję daily vlog, redukcję daily vlog. O, tu polegało to na tym, że przez 60 dni robiliśmy formę, jedząc fast foody, jedząc wszystko. Zrobiliśmy formę. Ona oficjalnie wyglądała tak, czyli straciłem ja, bodajże 6 kg w dół poszło. To jest bardzo fajny wynik i to wpłynęło fajnie na sylwetkę, że ona wygląda teraz schludnie, fajnie i jest to fajny początek do masy. Czyli teraz trzeba wagę zbudować do góry, zbudować mięśnie. Cały przyszły rok będziemy sobie, mi się wydaje, masować, może jakiś
Zrobimy sobie przerwę na jakiś letni mini cut, żeby troszeczkę tą formę podszlifować, ale ten przyszły rok planuję poświęcić mocne rozwijanie sylwetki i w końcu trzeba to zrobić, trzeba dobić tą masę. Pamiętam, że w zeszłym roku właśnie ta masa nie do końca mi wyszła, w tym roku się postaram to dopiąć, tak jak z redukcją teraz fajnie to poszło. Masa jest trochę trudniejsza, bo zbudować mięśnie jest trudniej niż schudnąć, ale spróbujemy to zrobić. Spróbujemy zrobić to razem i pokażę Ci, co wpada na pierwszy posiłek na śniadanie. Jest to białczanka. Dawno jej nie było, więc musi tu być. To jest trzyku film na 300 tysięcy subów, czaisz? Więc musi być białczanka na 300 tysięcy subów. Dobra, patrz to, tak się prezentuje owsianka. Ogólnie miało tu być 300, to jest 3, tu miało być 0, tu miało być 0, ale <laughs> czekolada się zaczęła rozpuszczać i nie udało mi się. To ja robię sobie drugą próbę sosem 0. Ogólnie Ci przypominam o zniżce na testosteronie, masz 7% zniżki na kod IIFYM, więc możesz sobie obczaić. Wszystkie suplementy, białka i inne różne rzeczy. Ja na przykład Ci powiem, że ostatnio bardzo fajnie mi podchodzi to białko. Katuję je olimpowskie o smaku jagodowym, bardzo jest kozackie. Cały czas smak Oreo jest katowany również testosteronu. Kazeina, ona jest bardziej gęsta i ona ma mega zajebisty smak, to jest biała czekolada, bo ma tylko 1,3 tłuszczu. I bardzo fajna firma, ta Takeaway, wychodzą bardzo stosunkowo tanio te białka i naprawdę są kozackie w smaku i kazeina jest taka bardziej gęsta, więc z niej możesz zrobić jakieś polewy fajne, jakieś kremy i tak dalej. A co do sosów zero, to bardzo ostatnio mi zasmakował ten, czyli czekolada pomarańcza i spróbujemy z nim zrobić te 300. Uwaga, czy się uda? 3, 0 i 0. O, prawie wyszło. Dawaj znać, czy zatwierdzasz to 300 na owsiance i lecimy zjeść ten posiłek. Dobra, jesteśmy już po treningu, teraz pora na posiłek potreningowy. Patrz, tu już nagrzewam patelnię, będzie to kura, ale niezwykła, cię wyłączę tylko to żółte światło. Będzie kura z frytkami. Wow, trochę gorąco, jeszcze to nie widać, ale tu się robią frytki, czyli ziemniaki takie pieczone w piekarniku. Nowy patent spróbować na kurczaka. Słyszałem, że dobrze porozbijać mięso przed robieniem, więc obijam je chamsko. Każdą pierś mocno biję. No i teraz kroję w takie paski, że będzie tu, tu, tu i tu, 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 tu. Czyli robię takie kółko krzyżyk na piersi z kurczaka. Dobra, czyli tak finalnie wygląda pierś z kurczaka pokrojona. Teraz daję te sól, pieprz, czosnek granulowany oraz wędzoną paprykę. Dobra, więc biorę taki spray do psikania, masz go na testosteronie. Rozprowadzamy go po patelce. No i mamy teraz tutaj kurę przyprawioną tymi wszystkimi przyprawami, dajemy ją na patelkę. Teraz wziąłem taką margarynę, jest to jakaś tam z Biedry chyba bodajże, albo z Auchan. Ona ma troszeczkę lepsze makro na 100 gramów, ma tylko 35 gramów tłuszczu, więc jest to troszeczkę mniej. I po 20 gramów na każde mięso teraz dałem, żeby to się rozpuszczało, wsiąkało w to wszystko i będę to tak stopniowo podlewał. Później doleję wody, uparuję i taka kura właśnie będzie podana do tego wszystkiego. Dobra, i teraz jak widzisz, ten tłuszcz, który tutaj jest, podlewam nim pierś, żeby była bardziej soczysta w środku. Poczekam, aż to wszystko wyparuje, dodam jeszcze wody i pod przykryciem będę dusił co najmniej z 15 minut, żeby po prostu to chamsko doszło, żeby było miękkie w środku. Dobra, więc już prawie wszystko dochodzi. Tu mięsko wygląda bardzo ładnie, jeszcze musi chwileczkę Odcedzić się to, co jest na dole. Jeszcze wstawiłem sobie bonusowo warzywka, bo pamiętaj, że warzywka muszą być w twojej diecie również. A ziemniory powinny... Wow, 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 wow. Hej, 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 wake up, bro. Ziemniory już powinny być gotowe. Ja tu nakładam 3 talerze, bo to dzielone na 3 porcje. Całość miała 750 gramów, ja sobie wliczyłem 250 gramów, czyli 1/3, czyli tą porcję dzielę na 3 części. Tak samo robię z kurczakiem. 3 piersi są na 3 równe kawałki pokrojone, więc każda pierś na jedną porcję i warzywa to po prostu też na 3. No więc po nałożeniu tak to wygląda, czyli jak widzisz, jest w miarę wszędzie porówno. Kurczak dochodzi. I teraz eksperymentalnie, patrz to, dajemy takiego pstrąga łososiowego. Ja ogólnie ostatnio znalazłem to w Netto za 5 zł, więc mega mało. Tu masz makro, trochę mniej tłuszczu niż zwykły łosoś. A jeszcze jest fajne w tym to, że podobno to wyjdzie w piekarniku, jak się włoży, to ja powiem ci tak, nigdy w życiu nie wstawiałem tego do piekarnika, a ty mówisz, że to wyjdzie.
No.
A według mnie, nie wiem, ja zawsze jadłem to na surowo i tak nie wyobrażam sobie, jakby to dać, ale spróbujemy.
Może, zobaczę.
Tak? Dobra, próbujemy. Do piekarnika i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i po wyjęciu każde danie prezentuje się następująco. No powiem ci tak, kurczak wygląda na mega soczysty. Frytki są pyszne, wiadomo. No i tu jeszcze dochodzą warzywka, więc ja sobie zaraz nakładam to i jaka będzie wyżerka. Dobra, więc taki pojedynczy obiad wyceniam na około 600 kalorii, 50 gramów białka, 20 tłuszczu i 57 węgli. Naprawdę wygląda to przyzwoicie. Fajna porcja, sycąca, no i przede wszystkim smacznie. No i jest taka imitacja tylko fast foodu, bo masz frytki, masz kurę, a to wszystko jest legit, zrobione człowieku i makrosy, wiesz o co chodzi, więc pora to zjeść. Dobra ziomek, patrz to, jesteśmy przy stole. Tak się prezentuje obiad, muszę wstać, żeby nie było mojej twarzy, bo zawsze wyostrza na twarz. Fryteczki, warzywka, tu keczupik, wszystko wliczone, zajebiste. No i powiem ci właśnie z racji tego, że teraz jest masa, to nie oznacza to, że będzie takiego jedzenia chamsko w bród. Jest po prostu taka idea, że tych kalorii zwiększam stopniowo. Staram się na bieżąco, jak tylko mogę, te kalorie ucinać, czyli na przykład mógłbym zrobić chamskie tłuste mięso, ale jednak wolę sobie zjeść później trochę więcej. Masa to nie znaczy, że jesz obżarstwo, tylko po prostu stopniowo trzymasz te kalorie wyższe, no i czekasz. Długotrwały proces to jest, więc ja sobie zjem, ty poczekasz, ja przyspieszę tempo, więc będziesz czekał mniej. Patrz, tak wyszła kura, ale zajebista, serio, pycha. Ten patent z podlewaniem i żeby to trzymać później pod przykryciem, pycha. No więc dobra, trzeba dobić białko, a pokażę Ci fajny patent na dobicie białka bez specjalnego gotowania. Będzie to szybki, prosty patent. Będziemy potrzebowali twarogu chudego, będziemy potrzebować jakichś naleśników. Ja użyję sobie takie naleśniki. Dorwałem je w Auchan, jakby co. One są o tyle fajne, że one są bardzo podobne do tych naleśników ze sklepu, które masz już gotowe. Tylko one są same, że tak powiem, bez dodatku niczego. 4,7 fatu na 100, fajne makro. I do tego sobie mieszam właśnie twaróg z białkiem. Ewentualnie sobie damy jeszcze jakiś syropik zero. Oj, wziąłem barbecue przypadkowo, a chciałem wziąć ten owocowy, więc muszę go wziąć. I będziemy to wszystko kompletować w chamskie naleśniczki. Mega smacznie. Miseczka, twaróg, miarka odżywki białkowej dla smaku, syropik, żeby to było bardziej płynne. I mieszamy widelcem.
No dobra, i masa wygląda następująco, czyli jest dosyć bardzo gęsta, dużo białka, mega w dużo. No i teraz zawijamy naleśniki. Dobra, więc tu mam naleśniki. W tej porcji będzie około 800 kalorii, 90 białka, 16 tłuszczu, 73 węgli.
Pomału zbliżamy się już do 300 tysięcy. Prawie to mamy, czaisz?
Nakładam, przyspieszam i zaraz się widzimy, jak to wygląda. Dobra, i patrz, z taką porcją wjeżdżam. Mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 sztuk. Jeszcze syropik, żeby lepszy poślizg był. No i takie danie wpada. Wow, czy to nie wygląda pięknie? Jak dotrwałeś do tego momentu, napisz naleśnikowe arcydzieło. Czaisz, bo to tak wygląda.
Tak to się prezentuje.
Bon appetit. Dobra, wszystko zjedzone, a my jesteśmy coraz bliżej celu. Właśnie wybiło 300 000 subów na kanale. Mamy to.
Kup koszulkę, ziom, zamów dzisiaj ją, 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 ją. Zamów bluzę swą, załóż potem ją, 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 ją.